W kolejnym filmie na kanale Centrum A G D kropka com chciałbym przybliżyć Państwu dwa okapy Falmeca z serii Virgola. Tu mamy Virgolę i Virgolę NoDrop. Różnicę pomiędzy tymi dwoma okapami omówię przy omawianiu konkretnie tego modelu i tego, natomiast na początku tego materiału chciałbym Państwu przybliżyć cechy wspólne pomiędzy nimi, ponieważ jest ich trochę. Pierwsza sprawa to jest kwestia montażowa. Te okapy montujemy inaczej niż na przykład tą grupę silnikową, czy na przykład tego, który jest nad nim, czyli Murano. Te dwa, które są z tyłu w tej szafce, one są przygotowywane do instalacji w wyciętym otworze. Z kolei Virgolę montujemy zamiast wieńca dolnego. I tutaj tak, jeszcze parę słów a propos szerokości tych okapów. Te okapy występują w trzech wariantach związanych z szerokością, czyli może być to sześćdziesiątka widoczna tu, dziewięćdziesiątka albo sto dwadzieścia, plus dwie wari- dwa warianty kolorystyczne, czarny lub stalowy. I dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ jeśli wybieracie Państwo Virgolę, na przykład tą, która jest tu o szerokości sześćdziesięciu centymetrów, najłatwiej będzie ją dopasować do szafki też o szerokości sześćdziesięciu centymetrów, ponieważ ta szafka, ona skończy nam się tu, wejdzie tu i wejdzie tu i ten okap nam się idealnie wpasuje, jeśli chodzi o szerokość tej szafki. Można stworzyć na przykład szerszą szafkę, natomiast w tym momencie się zdecydowanie bardziej skomplikuje kwestia montażowa. Jeszcze kwestia związana z głębokością szafki, ponieważ przy takich okapach jak ten nie ma znaczenia, czy będziecie mieli Państwo szafkę o głębokości, nie wiem, trzydziestu pięciu, czterdziestu centymetrów, to już taki trochę abstrakcyjny przykład. Natomiast w momencie, kiedy bierze, wybieracie Państwo okapy z serii Virgola, producent przewidział zakres regulacji od trzydziestu jeden do trzydziestu pięciu centymetrów głębokości szafki, ponieważ te elementy montażowe właśnie pozwalają na czterocentymetrową regulację głębokości. Natomiast tak, sama instalacja tego okapu jest niesamowicie prosta. Jeśli macie Państwo szafkę o szerokości na przykład tych sześćdziesięciu centymetrów o głębokości, weźmy tam, nie wiem, środkową wartość, załóżmy trzydziestu trzech centymetrów, nie będzie najmniejszego problemu z tym, żeby ten okap zamontować w sposób bardzo szybki i bardzo łatwy, ponieważ tak jak mówię, zamiast wieńca dolnego wsuwamy ten okap, montujemy go do boków, montujemy go do ściany i okap jest założony. Dotyczy to Virgoli i Virgoli NoDrop. Falmec Virgola został wyposażony w system sterowania elektronicznego przyciskami o niskim skoku. To, co Państwo tutaj widzicie, czyli ten panel sterujący, on znajduje się na frontowej części okapu i na tej płaszczyźnie, która została delikatnie pochylona. Ale już tłumaczę, dlaczego Włosi w ten sposób to rozwiązali. Front dochodzi nam do tej wysokości, czyli mniej więcej do tej wysokości, tutaj, dotąd. On nam zakryłby, on nam zakrywa w całości to sterowanie. Natomiast dzięki temu, że ta powierzchnia została pochylona, nie ma najmniejszego problemu, żebyście Państwo wsunęli dłoń tutaj, palec i wysterowywali tym okapem.
I teraz tak, środkowym przyciskiem, czyli tutaj uruchamiamy go, tutaj zwiększamy moc, zmniejszamy moc, a dwa, dwa zewnętrzne przyciski, ten skrajnie po prawej jest to system związany ze sterowaniem oświetleniem, natomiast ten po lewej jest to system timera, czyli możecie Państwo po prostu uruchomić ten timer i okap nam się sam wyłączy. W modelu Virgola zostało zastosowane również taki system zwany okapnikiem, czyli ta szybka, którą widzicie Państwo tutaj. Ona ma za zadanie zwiększenie powierzchni odbierania oparów przez okap, ponieważ po uchyleniu jej opary będą skutecznie odbierane zwłaszcza od tej części frontowej. I teraz tak, model z wykończeniem stalowym, czyli ten widoczny tutaj, ma tą szybkę przeźroczystą. Natomiast wersja z wykończeniem czarnym, czarnym lakierowanym będzie miała tą szybkę dymioną, taką półprzeźroczystą. Obydwa te okapy posiadają naprawdę bardzo fajne parametry pracy, natomiast teraz omówię tą Virgolę, która znajduje się tutaj. Virgola widoczna obok mnie jest to wersja bez dopisku NoDrop. Ten model już na pierwszym biegu generuje dwieście dwadzieścia metrów sześciennych wydajności, ale jednocześnie zachowuje przyjazny dla ucha poziom głośności na poziomie czterdziestu dziewięciu decybeli. Model Virgola, ten który jest widoczny tutaj, posiada czarną, dymioną szybkę, właśnie dopasowaną kolorystycznie do okapu. Dwa filtry aluminiowe przeciwtłuszczowe, przystosowane do mycia w zmywarce. Super łatwo się je wyciąga, ponieważ tylko podnosimy ten element plastikowy. Ale teraz zwróćcie uwagę Państwo, co jest w środku. Mamy metalową tą część, natomiast plastikową komorę. Falmec, produkując te właśnie okapy z plastikową komorą, poszedł krok dalej w kierunku uszczelnienia tych okapów. Natomiast Virgola łączy w sobie dwie kwestie. Czyli plastikowa komora uszczelniająca, ale metalowa obudowa tutaj. Czyli nawet po otwarciu szafki będziecie Państwo widzieli tutaj właśnie czarną lub w wersji inoksowej inoksową obudowę okapu. Okap Virgola może działać zarówno w wersji wyciąg, jak i pochłaniacz. Wersja pochłaniacz, czyli poprzez zastosowanie filtrów węglowych, natomiast wersja wyciąg tutaj ma wyjście na rurę sto dwadzieścia pięć milimetrów. I Falmec jeszcze dodał jedną rzecz do tego okapu, czyli tutaj mamy obudowę komina. Ta obudowa komina sprawia, że nawet jeśli macie Państwo rurę idącą przez środek szafki, ją można w sposób bardzo łatwy po prostu obudować i taki naprawdę fajny, designerski sposób tą szafkę w środku nawet zaaranżować. To jest okap, który został stworzony dla klientów, którym zależy nie tylko na fajnym designie z zewnątrz, fajnych parametrach pracy, ale również na tym, żeby po otwarciu szafki nie było widocznego na przykład całej plastikowej obudowy, ale właśnie ładna obudowa okapu. Virgola widoczna obok mnie jest to wersja z dopiskiem NoDrop. Ten model posiada wyższą wydajność w stosunku do wariantu bez tego dopisku NoDrop o pięćdziesiąt metrów sześciennych na pierwszym biegu. Czyli mamy dwieście siedemdziesiąt metrów sześciennych wydajności na pierwszym biegu i czterdzieści dziewięć decybeli głośności.
Model ten, w przeciwieństwie do wariantu bez tego dopisku NoDrop, posiada również czwarty bieg. I w tym, sposo- tym sposobem pomiędzy maksymalną wydajnością wariantu tego, a wersji bez dopisku NoDrop mamy sto dziewięćdziesiąt metrów sześciennych różnicy w wydajności. Tutaj mamy sześćset siedemdziesiąt metrów sześciennych, w tamtej wersji mamy czterysta osiemdziesiąt metrów sześciennych. Czyli mamy spory wzrost wydajności, tej maksymalnej, jak i też tej na pierwszym biegu. Natomiast tak, to co jest w zasadzie chyba najważniejsze z tego modelu NoDrop, to co klienci bardzo często nazywają filtrami niekapkami. To są filtry labiryntowe. Idea tych filtrów jest taka. Powietrze z procesu gotowania, pokażę na okapie. Powietrze z procesu gotowania trafia tutaj. Skrapla się właśnie na tych filtrach labiryntowych i spływa w dół, bo to ten okap, on jest, te filtry są lekko przechylone. I teraz pokażę na tym filtrze. Tutaj mamy otworki. Przez te otworki ta woda, która właśnie się skropliła tutaj, będzie ściekała na tył okapu. Ale Falmec tutaj przewidział taką rynienkę właśnie na to, żeby ta woda się zbierała, a to, co tutaj Państwo widzicie, to jest zaworek pozwalający na bezproblemowe opróżnienie właśnie tego zbiorniczka, który jest z tyłu. Czyli bardzo przemyślane rozwiązanie, pozwalające na jeszcze lepsze wyłapywanie pary wodnej z otoczenia. Model Virgola, ten, który jest tutaj właśnie z dopiskiem NoDrop, posiada, tak jak wspomniałem wcześniej, wyższą wydajność, a co za tym idzie, mamy już wyjście na rurę o średnicy stu pięćdziesięciu milimetrów. I tutaj nawet Falmec sugeruje, żeby ten okap raczej jednak podpinać w wersji wyciąg, a nie pochłaniacz. Reasumując, jeśli chodzi o wersję NoDrop. Jest to wersja bezkompromisowa, ponieważ to rozwiązanie z tymi filtrami labiryntowymi nie znajduje się w ofercie naprawdę zbyt wielu producentów, natomiast tutaj Falmec rozwiązał naprawdę wiele tematów w sposób bardzo przemyślany. Czyli chociażby ten zaworek, kwestia tego, że te filtry są pochylone pod takim kątem, żeby właśnie ta cała woda, która, która się skropli tutaj, spływała nam. Taki mały detal, ale naprawdę użyteczny, ten element, który znajduje się tu. Dzięki niemu znacznie łatwiej jest wyciągnąć te filtry właśnie z wnętrza okapu. Podsumowując film dotyczący okapów z serii Virgola, pomimo wielu cech wspólnych, takich jak na przykład sterowanie, system montażu, czy też ta szybka związana z tym okapnikiem, te okapy posiadają naprawdę zróżnicowane możliwości. Generalnie uważam, że wersja bez dopisku NoDrop jest to okap skierowany dla klientów, którzy poszukują naprawdę fajnego jakościowo produktu, o fajnych parametrach pracy, który pozwoli na skuteczne przewietrzenie pomieszczenia, z systemem łatwego montażu oraz płaskiej konstrukcji.
Z kolei wersja ta NoDrop jest, ma dokładnie te same cechy co wersja bez tego dopisku, natomiast została rozszerzona o parę innych rozwiązań, czyli mamy wzrost wydajności, mamy ten system filtrów labiryntowych właśnie z odprowadzeniem tej wilgoci do tego zbiorniczka z tyłu. Te dwa okapy są to okapy wystawione u nas na ekspozycji, czyli możecie Państwo przyjechać, obejrzeć je, porównać, ocenić, który z tych wariantów będzie dla Państwa lepszym. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych materiałów.